A, dobra, skończyliśmy e, treningi, teraz czas się wyluzować.
Tak, ja też trenowałem.
Co trenowałeś, Kamil? Możesz się pochwalić.
Trenowałem... Hmm.
W, no, w nocy trenowałeś jakieś rzeczy? Różne? Dziwne?
Można to tak nazwać. Byłem grzeczny. Żeby nie...
Grzeszny?
Grze... <laughs>
Grzeszny, no.
Żeby nie wyszło, że jestem złym chłopcem.
Dobra, co się działo w Tajlandii, zostaje w Tajlandii.
Aha, czyli ty nie publikujesz tego.
Ta, nie, nie, opublikuję, ale po prostu nie będę opowiadał tego przed kamerą, co się tutaj dzieje.
Okej.
Mo- mogę opowiedzieć na przykład takie grzeczne rzeczy, że idziemy na plażę, że będziemy, wiesz, kąpali się w morzu, później sobie zjemy obiadek, a na końcu pójdziemy spać.
A co dziś dobrego serwują?
Ale nie, <laughs> ale widzowie nie chcą takich rzeczy oglądać, chcą właśnie oglądać takie hardkorowe, nie?
Bo mi się wydaje właśnie, że chcą oglądać to, o czym nie chcemy mówić.
Wiesz? Tak? No to opowiedz, no.
Powiedz how much. <laughs> Ale to nie mój kanał, więc ja za to nie chcę ani grosza. A za darmo to nawet wiesz co.
Ale, ale wczoraj miałeś za darmo. Wczoraj, wczoraj miałeś za darmo, także mógłbyś, mógłbyś się odwdzięczyć i dać też, wiesz, innym ludziom jakąś wiedzę za darmo.
Nie słuchajcie Mikołaja. Nie, nie słuchajcie Mikołaja.
Rozumiecie?
dwadzieścia pięć złotych zapłacił. Nie ma nic za darmo.
Za te, za tajemnicę.
Dwa, dwadzieścia pięć złotych? <laughs>
Jaka jest ta przekąska?
To e, dwadzieścia pięć złotych to w sumie taniej niż kilogram pietruszki w Polsce.
Ja sobie zjem naleśnika na szybko. Można go sobie w rękę wziąć?
E, wiesz co, on ci da na takiej tacce plastikowej, także spoko będzie. No ja tak samo sobie chyba wezmę.
Hello. Free pancakes. With uh, Nutella, banana i co tam jeszcze dobrego jadłeś?
E, ja Nutellę i banana tylko.
A co to jest za sos?
Pineapple może jakiś,
Masz wanila jakieś.
Uuu, wanilia, taki wanilio, waniliowo-likierowy.
nie wiem. Ale bierz czoko, bo czoko jest najlepsze. Może jeszcze jakieś masło orzechowe?
A, to pachnie jak stara kapusta mojej babci. A tu? O, to nie, to chyba oliwa.
O, jak pan będzie robił tego naleśniora.
Może być, niech ci odsunie.
Nie, dobra, zostaw.
O, o, ale ślizgie.
Kurwa. Dobra. Kamil, dokończ zdanie. Czoko jest?
Jak mi zapłacisz, to powiem. <laughs> To dokończę.
Czoko jest? Czoko jest spoko, dobra, nie będę się prosił. Chciałem wszystkim zakomunikować, że Naleśniczki są pyszne, a obok tutaj już mi się mięso robi na obiad, także słodkie ze słonym. Zna, zna, znacie to z życia? Słodkie ze słonym?
Mikołaja porcja?
Chyba znają.
O kurwa, ile ludzi. No to nie, to tam jest...
Trochę już, trochę już ludzi się pojawiło, nie?
Tam jest naprawdę chuj mało ludzi w porównaniu co tutaj się dzieje.
A to myślisz, że... A to pomyśl sobie, co będzie jutro, jak tutaj, ta, wiesz, większość osób, większość osób się zjedzie na Full Moon Party.
No to spoko, nie? Aha, no to tym, tym bardziej właśnie jutro będzie fajnie jechać na, na tą plażę.
Nie, no to dobra, spierdamy ju, jutro. Y, y, jedziemy jutro tam.
To się wytnie.
Y, nie, to jest family friendly kanał na YouTubie, także ogólnie
Czyli nie, nag- nie nagrywasz tyłków ani nudystek?
ogólnie problem jest taki, że mnóstwo YouTuberów ma przesrane, nie? Bo są takie po prostu porobione e, jakieś algorytmy na YouTubie, że jak zabluzgasz i tak dalej, to YouTube ci stra strasznie tnie tego, strasznie tnie zasięgi.
Czyli... Nie może być wulgarny, nie może być pato.
Nie, no jak, je, jak jest patologia, to YouTube to bardziej promuje, ale jak jest taka mała patologia, to YouTube cię tępi, nie? Także wiesz.
Czyli jak coś robić, to konkretnie.
Tak, jak coś robisz...
Jak być chamem, to na maksa, nie takim półchamem.
Tak jest. Mm, ale...
To oni potem wydepilować pewnie, jak ludzie idą na plażę. Ej, zobacz, tam na plaży nikogo nie ma. A ty nadal mnie nagrywasz?
No.
Makareny, darmowe.
To co panowie? Ka każdy wymoczył swojego barabasza, teraz można iść na jedzonko, nie?
No słuszne.
Wymoczone?
E, no właśnie, kurwa, nieładnie.
A tej buteleczki to tam nie zostawiłeś, kolego? Właśnie posprzątaj to ładnie. Szy- Szybciutko. Patrz jaka gwiazda Instagrama. W ogóle będę pierwszy raz testował. Co będę testował? Pokaż Kamil do kamery.
A nie pijesz tego już?
Nie, nie, no właśnie.
Red Bull za złoty dwadzieścia.
Nigdy nie piłem. A, a, u,
Adrian powiedział, że one pochodzą z Tajlandii właśnie, Red Bull.
a właśnie u wielu osób na vlogach, nawet podróżniczych i tak dalej, wszyscy zachwalają te Red Bulle. Także postanowiłem spróbować. Zaraz zobaczymy.
Dobre są, lepsze niż w Polsce, nie są gazowane.
O.
I są w szkle przede wszystkim, nie w puszce. U nas nie ma w szkle. Widziałeś kiedyś w szkle?
A niby dbamy o ekologię, nie? Gówno prawda. Przytrzymasz mi, Adrian? A ja sobie odkręcę. Adrian, przytrzymasz mi? Bo ja trzymam kamerę.
Podoba ci się?
Która?
Ty lubisz takim chudziutkie.
Która?
No była ładna. Czarna dwa. Na chuderze.
Dobra, no dotestujemy, zobaczymy.
Też cukierkowy. Ojej.
Zajebisty.
Ale cukierkowy mocno, no.
A taki, to jest właśnie chyba lepsza odmiana Red Bulla, nie?
Jaki masz czerwony?
Bo nie, nie masz takiego ten. Takiego kwa...
Bo tak, bo on ma taki, ten gazowany ma taką lekką kwaskowość, a on jest tutaj taki bardzo cukierkowy i taki słodziutki. Ale to mi chyba bardziej nawet odpowiada od e, picia tego gazowanego, zdecydowanie.
No to jest taki, tamten bardziej krema taki czuję, jakbyś dawał, nie?
Jest dobre. Okazało się, że w naszym hostelu mamy taki bonusik. E, bardzo przyjemny. E, I okazało się, że też mamy wyjście na plażę, na którą właśnie idziemy na zachód słońca. E, ale nie wiem, czy nam się uda go obejrzeć, bo są chmury, ale chyba się uda. Może nawet... A, no i jest pięknie. Panowie, czy mogło być lepiej?
Ej, jest dobrze, no.
Hyc! Ej, to jest nawet plaża.
Jest dobrze. I co powiecie o tym?
Adrian ogarnął.
No.
Ej, patrz, jakie hamaczki fajne. W prawo.
Takie leżanki fajne. O, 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 ale pozajmowane.
Ej.
A czekaj, jest wolne coś jeszcze? Nie.
Ale...
Kurde.
Ej, chodź, chodźcie, idziemy tam na koniec na morze. Ej. E, panowie, ja wymyśliłem ogólnie opcję na jutrzejszy wieczór.
No.
Wiecie, jaka jest moja propozycja? Proponuję przyjść jutro tutaj pół godziny przed zachodem słońca.
Ej, spóźniliśmy się.
Flacha? Nie, flacha i robimy tego, flachę na zachodzie słońca before tutaj.
Ej, sądzę, że jak ja tu podrywam...
I później ten, no.
Tak, możemy tak zrobić.
Sądzę, że już wiem, gdzie przyjdę z dupami. Nie?
Tutaj?
No chłopie, tutaj. Zaoram je jak... Rolnik pole.
Być może. Ale ja, ja właśnie mówiłem Adrianowi, że jestem za tym, żeby jutro tego flaszka i na zachód słońca tutaj przyjść.
Boże.
W ogóle walę tego, walę chyba live'a na Instagramie z tego zachodu. Nie sądziłem, że nas...
Ej, patrz, jakie łuder, łódko, łódkowe masz te.
Ej, Mikołaj, to nagrywaj.
Które domki?
No te.
A, tutaj. E, bieda.
Czemu bieda? No chyba inne.
Słuchaj, po...
No popatrz sobie z boku, jak to wygląda. No popatrz coś ciekawszego, no.
Słuchaj, to... To przypomnij sobie, jak było w Singapurze, jak jest tutaj. No widzisz, od razu jest inna gadka, co?
O, dobra, czyli że jednak w głowie milioner.
Od razu jest inna gadka.
A tą dziurę to kto? Znajdźcie mi go. No nie?